Witajcie, z tej strony Pracownia Gitar. Mamy dla Was dzisiaj bardzo ciekawy instrument. Będziemy zaraz robić jego diagnozę. Jest to dość rzadki basik, dlatego nagrywamy to, żebyście mogli być częścią tego wydarzenia, a jakby nie patrzeć. Zaraz go przyniosę. Otwieramy. Jest to krótkoskalowy bas Ernie Ball Music Man. Sygnatura Tima Commerforda z Rage Against the Machine. Szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałem, że on ma sygnaturę krótkoskalową, bo nigdy go nie widziałem z basem krótkoskalowym w ręku, ale ostatni raz byłem fanem Rage Against the Machine, jak miałem szesnaście lat, tak jak każdy, więc trochę wyszedłem z obiegu. Instrument wygląda bardzo ładnie, właściciel w sumie sam nie ma do niego jakichś większych zastrzeżeń. Chcę, żeby go zbroić w takie strunki piękne, D'Addario nylony. Yy, więc to zrobimy i przy okazji zobaczymy, czy nie trzeba czegoś jeszcze poprawić. Instrument ma krótką skalę, ale już sprawdziłem, o, już wiem, to jest tyle <laughs> cali. Wrażenie jest trochę grania bardziej na jakiejś takiej, wiecie, nowoczesnej gitarze do jakiegoś ciężkiego łojenia. Natomiast bierzesz do ręki, się okazuje, że to bas, więc yy, <laughs> wrażenie zmienia się podczas gry już zupełnie. To, co chyba jest najbardziej ciekawe w tym instrumencie, to co może już zauważyliście, to jest ten mostek. Ten mostek, który ma wbudowane tłumiki. Każdą strunę można sobie osobno wytłumić, dopasować to tłumienie, z tego co rozumiem, do naszych upodobań. Ono może być delikatne, może być bardzo agresywne. Jeśli chodzi o poziom tego tłumienia, to nie jest tak, jakbyście położyli tutaj dłoń. Zrobimy sobie szybką diagnozę i zobaczymy, czy wszystko jest dobrze z tym basem. jeden dwadzieścia dwa, najniższy znaleziony próg i tutaj raczej nie będzie żadnych odchyłów mocnych od tego, bo progi są bardzo ładne. Teraz element, na który wszyscy czekamy, czyli jak wygląda sytuacja z równością progów. Czy będą jakieś wystające, jakieś nierówności lokalne, bo jak już wspomniałem, krzywizna gryfu bardzo dobra, szczerze mówiąc, no bo mamy różnicę maksymalnie jednej tysięcznej cala, strzałka ugięcia yy, pomiędzy basową i wiolinową stroną po strunicy, co oznacza, że to jest praktycznie idealnie symetryczny gryf. No wiadomo, że fajnie jakby tutaj był trochę mniej ugięty niż, niż tutaj. Natomiast ogólnie jest trochę za mocno ugięty do góry, ja bym go wyprostował. I tak też zrobimy. Oczywiście trzeba sprawdzić, jak się to ustawiło, bo też jak ustawimy na minus, no to wszystkie progi będą nierówne, prawda?
Znowu w pozycji do grania, przypominam, bo inaczej uginamy sobie gryf. No dobra, tu ostatni zawsze może brzęczeć, bo znaczy przedostatni, bo ostatni próg bywa zeszlifowany w dół. Progów nierównych kilka rzeczywiście jest, ale one są nierówne bardzo nieznacznie. Dobrze. Więc tak, nie sprawdzam akurat dzisiaj, akurat teraz w tej diagnozie, jak instrument stroi w progach. Nie sprawdzam menzury, ponieważ instrument i tak dostaje nowe struny za chwilę, więc będzie trzeba go ustawić na pewno z powrotem. Z tego samego powodu nie sprawdzam teraz odwzorowania radiusa, nie reguluję akcji w żaden sposób, dlatego że to wszystko będzie robione przy okazji wymiany strun tak czy siak. Szczególnie, że zmieniamy struny na kompletnie inne, ponieważ te struny w stosunku do strun niklowych, takich standardowych, które są tu założone, inaczej uginają gryf. Generalnie instrument jest w stanie takim pristine new, no, to jest sklepowy stan, tak bym go określił, chociaż właściciel twierdzi, że ma go od jakiegoś już czasu, ale właściciel dba o swoje instrumenty bardzo, bo to nie jest pierwszy instrument, który nam przywiózł. Jestem bardzo ciekaw, jak zagra na tych strunkach. Jeśli chodzi o to, co zaproponujemy właścicielowi, myślę, że to będzie wymiana strun i regulacja akcji menzury, krzywizny gryfu, odwzorowanie radiusa, korekcja siodełka.